Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, zapraszam Was na zawartość czerwcowego Pretty Boxa. Jak wiecie, ten filmik jest dla mnie wyjątkowy i pozwolę sobie go nagrać w troszeczkę innej formule, bardziej na luzie i tak jak Wam obiecywałam wcześniej, zamiast, no wiecie, no ja nie skrytykuję sama siebie, więc opowiem Wam po prostu, dlaczego ten, a nie inny produkt miał się znaleźć w tym boksie. Słuchajcie, godzinę mamy 19. Kurier mi dostarczył pudełko przed samiutkim obiadem, tak, obiad jemy późno, o 18:30. Także no niestety, prezentuje się jak się prezentuje, makijażu nie poprawiałam od rana, więc zapewne ten mój wizerunek, że się tak wyrażę, no nie jest taki, jakbym sobie tego życzyła, ale już trudno. Mam nadzieję, że to Wam nie odbierze niczego z odbioru tego filmu. No to co? Zaczynamy, zaczynamy. Najpierw dwa słowa wstępu, bo no wiecie, znacie mnie. Pretty Box, 65 zł, 6 produktów. W tym mogą się znaleźć produkty z kategorii spożywcze, czasoumilacze. Jak na razie w żadnym Pretty Boxie książka się nie znalazła i raczej z tego co pamiętam, tak, Magda i Piotrek zdecydowanie nie chcą tych książek wprowadzać, bo mamy już boksy z książkami, także tutaj książek nie znajdziecie. Jak wygląda sam karton? Karton wygląda, że się tak wyrażę, normalnie. Jest biały, czekajcie, bo go próbuję zamknąć, mi się tutaj coś przyblokowało. Jest biały z symbolem motylka, więc symbolem Pretty i ten wyjątkowo tutaj z boku ma taki malutki napisik Daily Life by M. Nie wiem, czy aparat w ogóle to łapie. Tu jest taki malutki napisik, który sugeruje, że i ja swoje 3 grosze mogłam dorzucić do tego boksa, za co serdecznie Magdzie i Piotrkowi dziękuję. Aha, wiem, o czym zapomniałam. Kochani, na koniec tego filmu niespodzianka dla Was, konkurs. Jest do zdobycia taki właśnie jeden box, także zapraszam Was gorąco do oglądania do końca tego filmu. Wiecie co? Gorąco mi. Gorąco Was zapraszam, gorąco mi. Niech ja się rozbiorę i lecimy z koksem. Słuchajcie, otwieramy boksa, mamy karteczkę ze spisem produktów, z krótkim ich opisem i cenami. Tu jest również adnotacja, nazwa mojego kanału. Tak, tylko musiałam to powiedzieć, no. I lecimy. Słuchajcie, pierwszy produkt, który ja wiedziałam od samego początku i tutaj nie było absolutnie żadnej zmiany i po prostu byłam pewna, że musi się znaleźć w tym boksie coś, za co ja bym naprawdę dała się pokroić. I tym czymś jest ten produkt. Wiele Was zgadło, że to właśnie będzie to i to jest, moje drogie, Planeta Organika Black Moroccan Hair Mask, a więc moim zdaniem najlepsza maska do włosów, jaką używałam w życiu. Rosyjski produkt, 300 ml tej maski kosztuje 25,90. Muszę Wam powiedzieć, że cena tej maski, o tym warto wspomnieć, waha się w internecie. Ja pamiętam, że ja jak zaczęłam ją kupować, to ją kupowałam za 3 dychy.
Także nie jest to takie oczywiste, że ona zawsze kosztuje 25,90. Słuchajcie, tak to wygląda. I dlaczego ja wiedziałam, że ten produkt się tutaj znajdzie? Jeżeli ktoś jakimś cudem jeszcze tego nie wie, kto mnie ogląda na stałe, ale może ktoś dołączył niedawno, powiem po prostu. Słuchajcie, po pierwsze, jest to maska, która ma zapobiegać wypadaniu włosów. I ja nie wierzę w takie cuda, ale faktycznie podczas stosowania tej maski, oczywiście ja ją nakładam u nasady, te włosy naprawdę mniej wypadają. Po zakończeniu stosowania tej maski wracają do pierwotnego wypadania, ale podczas stosowania mniej wypadają, czyli nie jest to produkt leczniczy, raczej on ma działanie doraźne. Jest to po pierwsze jedna z nielicznych masek, którą nakładam u nasady, która nie obciąża moich włosów. One dalej mają objętość, one dalej są tutaj u nasady podniesione. Dodatkowo zapewnia włosom niesamowity blask, ułatwia rozczesywanie, ma taki fajny męski zapach. Jest dosyć wydajnym produktem i jest to chyba jedyna naturalna maska do włosów, która w ogóle działa na moje włosy. Ponieważ moje włosy, czym bardziej naturalny produkt, tym bardziej one go nie lubią. To jest wyjątkowy produkt. W ogóle wszystkie maski z Planta Organica, które dotychczas stosowałam, były dobre, ale ta nie miała sobie równych. Także pozwólcie, że ja Wam jeszcze raz ją pokażę. Tak, ona kiedyś miała inną etykietkę. Inaczej to wyglądało, teraz jest w takiej nowej odsłonie graficznej. Także to jest produkt, który ja bardzo, bardzo polecam. Przepraszam Was, jeżeli się uda, to i tym razem nie będzie przebitek. Wybaczcie mi to, ale chcę po prostu szybciej to zmontować. Tak to wygląda. Maska jest ciemnozielona, przypomina takie ciemnozielone błoto. No i jest rewelacyjna. Kolejnym produktem, który bardzo mi zależało, żeby znalazł się w tym boksie, jest maska z Kąpiel Agafi i jest to ta maska, czekajcie, dziegciowa. I to jest jedna naprawdę z najlepszych maseczek z Bania Agafi. Co prawda mam wrażenie, że już moda na te maseczki mija powoli. Ta maseczka tutaj jest napisane, że kosztuje 7,62 zł. Uwielbiam te ceny z takimi końcówkami. Zobaczcie, ona jest w takim jasno-beżowym opakowaniu, bo fitoaktywna jest w takim jasno-różowym, a ta jest w takim nude opakowaniu, jasno po prostu beżowym. I jest to maska oczyszczająca. I był taki moment na YouTube, gdzie bardzo głośno było o tych maskach. Wszystkie, kto używał, chyba się zachwycał fitoaktywną. Ja dalej uważam, że fitoaktywna była rewelacyjna. Natomiast jeśli chodzi o maseczki oczyszczające, to ta moim zdaniem wygrywa. Naprawdę jest rewelacyjna. I jest zdecydowanie jedną z dwóch masek właśnie z Kąpiel Agafi, które uważam za najlepsze. Na fitoaktywną się nie zdecydowałam z tego powodu, że myślę, że ona jest bardzo długo popularna. Ta jest ciut mniej popularna, przynajmniej tutaj na YouTube, a jest moim nowszym odkryciem i dlatego bardzo mi zależało, abyście miały możliwość przetestowania tej maseczki, kupując tego boksa, lub byście miały po prostu opakowanie na zapas, jeżeli tą maskę znacie.
To jest produkt numer 2. Produkt numer 3. Słuchajcie, no tak, miało być inaczej, wyszło inaczej. Jest to tonik do twarzy, tonik różany, Ecoplant, do skóry wrażliwej, nie zawiera silikonów, parafiny, parabenów. Jest to opakowanie o pojemności 150 ml, a jego cena to 22 zł. Tak, słuchajcie, to wygląda. I tak, zgadza się, miał być to tonik z Born to Bio. Jak wiecie na pewno z Facebooka, niestety, no coś tutaj zawiodło na linii z dystrybutorem, nie udało się tego toniku zdobyć nam i dlatego szukałyśmy jakiegoś zastępczego produktu i wybór padł na ten. Mam nadzieję, że on będzie bardzo dobry. Jeszcze Wam powiem, jak on pachnie. Bardzo mi... Aha, bo czekajcie. Czy on pachnie w ogóle różą? Chyba pachnie, nie? Pachnie różą. Wiecie, jak on pachnie? Taką ładną różą. Mhm. Nie, zapach jest super, taki jak ja lubię. Słuchajcie, dlaczego w ogóle tonik różany? Zależało mi na tym, żeby w boksie znalazł się tonik i właśnie postawiłam od początku na produkt różany, z tego względu, że róża ma bardzo fajne właściwości, takie jednak właściwości łagodzące i dlatego pomyślałam, że to będzie taki w miarę bezpieczny wybór, oczywiście zakładając, że kogoś od tego zapachu nie mdli, no zawsze jest takie ryzyko. Słuchajcie, to jest produkt w 100% naturalny i on ma bardzo krótki skład. Na pierwszym miejscu jest woda, na drugim miejscu jest właśnie ekstrakt z róży damasceńskiej. Potem jest gliceryna, coś jeszcze, depantenol, alantoina. Także skład jest naprawdę w porządku. I z tego, co już wiem, jest krótszy od niektórych wód różanych, co jest absurdem. Także tonik, naturalny tonik różany, łagodzący właśnie z różą damasceńską, która ma właśnie rewelacyjne takie właściwości łagodzące, regeneracyjne i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym produktem wiedziałam, że musi być to żel pod prysznic. Bardzo chciałam, żeby to był żel pod prysznic. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, że u konkurencji w majowym boksie się pojawi żel pod prysznic. Nie wiedziałam tego w momencie, w którym się decydowałam na taką rekomendację właśnie, żeby to był żel pod prysznic. I zdecydowałyśmy się na Planeta Organika organiczny rokitnik. Dlaczego akurat na ten żel? Czekajcie, to jest opakowanie o pojemności, już Wam mówię, 360 ml i ono kosztuje 15 zł. Dlaczego akurat na ten? Ja w ogóle bardzo lubię markę Planeta Organika, dużo bardziej lubię Planeta Organika od właśnie Kąpiel Agafi. W Kąpiel Agafi lubię tylko kilka produktów, dosłownie 2 czy 3, no dobra, może 4, bo te maseczki. Ale z Planeta Organika lubię zdecydowanie więcej rzeczy. I właśnie dlatego stwierdziłam, że Planeta Organika to będzie dobry wybór. Ten konkretny żel rokitnikowy Ma być żelem takim też pobudzającym, ma wykazywać właściwości regenerujące, zmiękczające, pitu pitu i podobno ma obłędny zapach. No i teraz uwaga, test na żywo. Ale zapach ma ekstra. Wiecie, jak to pachnie? Jak taka multivitamina, ale multivitamina z czymś. Z kaktusem, jak bum cyk cyk. Nie wiem, jak pachnie kaktus, nie wiem, skąd mi to przyszło do głowy. No, bardzo ładnie to pachnie. Taką multivitaminą, która nie jest słodka. Mam nadzieję, że żel będzie fajny. Już oczywiście musiało mi odrobinę wyciec. Mam nadzieję, że żel będzie fajny i prócz właśnie tego majowego boksa Chilla, w którym żel się znalazł, ostatnio żeli nie było, jak wiemy, w beauty boxach i stąd między innymi ten wybór. Kolejna, a czekajcie, czy ja Wam to w ogóle pokazałam z bliska? Słuchajcie, jeśli chodzi o to, czy on ma SLS-y, czy on nie ma SLS-ów, to ja już teraz, zabijcie mnie, nie pamiętam. Wiecie, że on nie ma SLS-ów? On ma coś innego, co pewnie zapewni, że on się pieni, ale jako takich SLS-ów on nie ma. Ale obciach, co? Ja to sprawdzałam, wiecie, jak wybierałyśmy ten produkt, ale po prostu szczerze mówiąc już wszystko mi się pokićkało. Dobra, już nie kompromituję się, bo ja to powinnam wiedzieć. Dobra. Lecimy dalej. Kolejnym produktem, i tutaj jest właśnie ta historia z wymiennie. Część z Was otrzymała żel do mycia twarzy. Dlaczego? Dlatego, bo bardzo wiele dziewczyn pisało, że właśnie żeli im brakuje. Nie wiem jakim cudem, bo mi akurat żeli nie brakuje, ale bardzo dużo było takich opinii klientek, że chętnie przyjmą żel do mycia twarzy, że im tego brakuje. I starałyśmy się właśnie postawić na ten produkt, szukałyśmy czegoś atrakcyjnego i uznałyśmy, że atrakcyjnym będzie płyn do mycia twarzy Naturabella, który jest włoskim produktem, którego jeszcze w boksach nie było, który ma być szalenie delikatny i zawiera wyciąg z organicznych liści oliwnych, substancją myjącą z protein pszenic. I on kosztuje 18 zł 39 groszy. Niestety tutaj się pojawił mały problem z dostępnością jakby do końca tego produktu, dlatego część osób znalazła wymiennie dezodorant Born to Bio, dezodorant naturalny, on kosztuje 21 zł 22 grosze i tutaj były dwa jakby zapachy możliwe, kwiat wanilii albo zmrożony imbir. Mi akurat trafił się dezodorant z Born to Bio, zmrożony imbir. Bardzo jestem ciekawa, jak to pachnie. Słuchajcie, ten dezodorant nie ma parabenów i nie ma aluminium w swoim składzie. I nie zawiera też alkoholu i nie plami. Jeżeli zapytacie mnie, dlaczego w takim razie nie ma w każdym boksie tego dezodorantu, to ja Wam powiem tylko tyle, że ten dezodorant znalazł się w czerwcowym Dreamie.
Więc wiecie, jednak się unika tego, żeby w dwóch boksach w tym samym czasie znalazł się dokładnie ten sam produkt. I stąd taka, a nie inna decyzja. I uwaga, test na żywo, ale ja go... No dobra. O Jezu, ale to śmiesznie pachnie. Wiecie co? To pachnie takim mentolem. Jest taki bardzo orzeźwiający zapach. Bardzo ładny. No, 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 będzie to mój pierwszy taki dezodorant. Co prawda ja wracam do Etiaxilu, moje drogie. Niestety już miałam kilka takich zrywów, ale wracam do Etiaxilu, dlatego tym bardziej, dlatego nie sprawdzimy, nie sprawdzę jakby dla Was, jak on mi się spisuje jako ochrona, ale mogę sprawdzić, jak się spisuje jako dezodorant. I to jest właśnie dezodorant z Born to Bio, 75 ml. Czekajcie, może jeszcze raz Wam to pokażę, bo trochę stratny jest ten filmik na tym, że nie ma przebitek. Dobra, i ostatnim produktem jest napój. Jest napój w puszce, napój o smaku marakui. Słuchajcie, jaka to jest w ogóle firma? Napój Brisa Maracuja. Właśnie się zastanawiam, czy to jest hiszpańskie? Portugalski? To by pasowało. I słuchajcie, ten napój ma pojemność 330 ml i kosztuje 3,50. Pierwszy na świecie napój na podstawie czystego soku z marakui. Jest wykonany z fioletowego soku owocowego i uzdatnionej wody lekko gazowanej. Nie posiada żadnych barwników, dodatkowo napój jest wzbogacony w witaminę C, co sprawia, że jest jeszcze bardziej atrakcyjny. Słuchajcie, jeżeli się zastanawiacie, skąd taki wybór, dlaczego akurat napój marakuja, to ja Wam powiem tylko tyle, nie będę owijać w bawełnę. Piłyście kiedyś Passoę? To jest taki likier, no to jest alkohol, tylko mało procentowy. Jeżeli kiedykolwiek piłyście Passoę to i Wam to smakuje, to wiecie, dlaczego zdecydowałam się na napój o smaku marakui. No ja kocham Passoę. Innymi słowy, kocham smak marakui. I właśnie dlatego takie coś oryginalne. Wiecie, nie chciałam do końca, żeby to był właśnie jakiś sok taki bardziej popularny, typu jabłko, gruszka, żeby coś było oryginalnego. No i padło właśnie na ten napój. Ja sobie zdaję sprawę, że pewnie nie każda z Was jest może zadowolona z tego, że to jest napój, że lepiej same kosmetyki, no ale to chodziło o to, żeby tak troszeczkę czymś się ten boks różnił. Po prostu stwierdziłyśmy, że to będzie fajny pomysł. Co jeszcze mamy w boksie? Mamy ulotkę od India, kosmetyki z olejem z konopi. Ostatnio mocno, mocno się reklamują. Powiem Wam, bardzo jestem ciekawa tej oferty. I tutaj mamy właśnie próbkę kremu do twarzy z olejem z konopi. Efektima, profesjonalny balsam nadający efekt pięknej, równomiernej opalenizny. Okej, taka próbeczka. Dalej, włoska bielizna, rzymskie zakupy.pl, minus 20%.
No dobra. Rzymska bielizna. Niech będzie. I dalej mamy jeszcze próbeczkę Efektim podkładu, tak? Dobrze ja widzę? Aksamitny make-up odmładzający. Pewnie prześwietlona. I taki kupon rabatowy do pracowni Akacja. Akacja.pl i to jest, słuchajcie, pracownia dekoracyjna. Minus 10%. No i to wszystko. W boksie jeszcze znajdujemy moją pieczątkę. <laughs> Znaczy ja znalazłam moją pieczątkę Daily Life by M. Teraz sobie zobaczymy, jak to stempluje. Przepraszam, cieszę się jak dziecko. Zawsze mnie rajcowały pieczątki. Pięknie. Słuchajcie, i to wszystkie produkty z tego boksa, ale ten filmik będzie masakrycznie długi. Kurczę, wypadałoby teraz policzyć wartość tych produktów, więc policzę wartość, zaraz do Was wrócę. No i wartość <laughs> tego boksa to 95 zł i 24 grosze, coś takiego. Z tym płynem do mycia twarzy boks był tańszy o 3 zł, czyli tam 92 zł. Słuchajcie, dobra, skończyłam, nagadałam się, bardzo jestem ciekawa Waszych opinii, nie ukrywam tego, że bardzo jestem ciekawa, czy kupiłyście, czy Wam się to podoba. Z niecierpliwością naprawdę czekam na Wasze komentarze. Kochane, jest jeszcze konkurs, w którym do zdobycia jest takie pudełeczko, czerwcowy Pretty Box, tylko ze względu na to, że już jest dosyć późno, ja mam do Was taką gorącą prośbę o wyrozumiałość. Filmik z zadaniem, że się tak wyrażę, konkursowym, spoko, no nie będzie jakoś szczególny, czyli ten filmik opisujący ten konkurs pojawi się jutro w dzień. Także wyczekujcie takiego filmiku. Przepraszam, że to jest w ten sposób zrobione. Gorąco Was zapraszam do udziału w konkursie. Konkurs będzie trwał tydzień. Mam nadzieję, że weźmiecie udział, bo do zdobycia właśnie będzie Pretty czerwcowy. Ja serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Jeszcze raz pozdrawiam gorąco Magdę i Piotrka. I do zobaczenia do kolejnego filmu. Trzymajcie się, pa pa!